Wyobraźcie sobie, że chcecie, albo naprawdę chcecie być w posiadaniu konsoli Wii U, ale nie macie na nią hajsu. Co więc zrobić? Zaoszczędzić? Pff, po kiego wała! Skoro można pójść do chińskiego marketu i kupić coś znacznie lepszego! No, zresztą po co komu Wii U, skoro jest Wii U? Kurwa, jak to w ogóle przeczytać? Widzicie takie nazwy? Zarąbiste takie nazwy są. Jeśli nie możesz powiedzieć jakiegoś słowa, to znaczy, że jest bardzo mądre. O tak, moi drodzy. No to pytanie, któż to postanowił się pobawić w Nintendo? Water Game? Van Kai Long? JXBH? Cóż to się stało tutaj? Chuj wie. Nikt po prostu nie wie, co to za jakieś dziwne manewry tutaj odwalają. Tor wyścigowy, rozumiecie? Taka nazwa konsoli, to jest na pewno jakiś inny język. Albo mandaryński, albo staroaramejski. O tak. Moi drodzy, po prostu wow. Niesamowite rzeczy tutaj są. Wow. Niesamowite, prawda? To jest po prostu, proszę państwa, przyszłość gamingu. 9. generacja konsol już tu jest. Co my tutaj mamy? Rewolucyjne przyciski obsługiwane umysłem, ale niestety nasze są niekompatybilne, bo nie są made in China. Wyświetlacz ciekłokrystaliczny? Bitch, please! Tu masz ciekły! Rozumiesz? Nie ciekłokrystaliczny, tylko ciekły! To jest po prostu technologia godna Gwiezdnych Wojen. Brak konieczności zasilania, żadnych baterii czy konieczności podłączenia do prądu. Rozumiecie to? Nic. Żadnego kabelka. Absolutnie nic. To jest ekonomologiczne, bo nie trzeba płacić za baterię czy prąd. Nic. No ale to nie wymaga światła słonecznego. Nic, po prostu magia. To jest zasilane magią, moi drodzy. A, jakże można pominąć ten futurystyczny design? Niewiarygodne. Te kolory, te szczególiki, te ozdoby, wow. Czy wasze konsole posiadają tak zajebisty wygląd? Pff, to są po prostu cieniasy. Temu nic nie dorówna. O tak.
Patrzcie na to! Guziki od PlayStation! Tak! Spełniły się nasze sny! Nintendo połączyły siły z Sony i stworzyły coś takiego! Zapomnijcie o tych badziewnych DualShockach! To jest sterowanie godne po prostu wszelkiej zajebistości we wszechświecie. O tak. I wiecie co? Tutaj jest jedna wbudowana gra. Nie trzeba się pierdzielić z kartridżami czy innymi badziewiami. Masz to, co masz i ciesz się! Zapłaciłeś 3,50, masz jedną grę i nie musisz kupować więcej. Cóż za oszczędność! Po prostu czapki z głów. O wow! A ta gra? Niesamowite wrażenia. Wow! Milion FPS-ów! Grafika godna czwartego Crysisa. Soundtrack zatytułowany Błoga Cisza. Wow! Jakie to jest wspaniałe po prostu. Myślisz, że masz 8 przycisków? Gówno! Masz 2 tylko! To jest po prostu... Wow. Sterowanie wymiata. Co tam jakieś pady czy inne śmiecie? Tu masz 2 przyciski. Tylko 2! Na pewno się w tym nie pogubisz. A jakby co, to nie wkładaj chuja do wentylatora. I tyle. Może jakoś przeżyjesz. Może twój mózg to ogarnie. Cóż za niesamowita rozgrywka. Proszę państwa. Wow, i ta grawitacja tych piłeczek. To jest po prostu szok. Niesamowite. To na pewno najbardziej zaawansowany silnik fizyczny we wszechświecie. W każdym po prostu uniwersum. I w tym, i w tych alternatywnych. Niesamowite, co tutaj się dzieje. Wszystko tak pięknie odwzorowane. Grawitacja, siła od i dośrodkowa. Odbijanie się, kurde. Czy wasze gry to potrafią? Co tam jakieś Lament of Zelda, Marian czy Bagieta? To jest najlepsza gra ever! Dobra, może starczy tych ceregieli. Cóż my tutaj mamy? Najprościej rzecz ujmując, coś, co miało przypominać Wii U, a jest jakąś tanią chińską konsolką z taką wodną gierką. Chociaż jak za 3,50 to chyba nie jest takie złe. Myślę, że jakieś młodsze dziecko się zainteresuje. No, o ile nie jest wychowywany już od początku, no, że tak powiem, czystego smartfonowca, który będzie chciał co chwila nowego iPhone'a, bo stary mu się już znudził. W sensie stary telefon, nie jego ojciec. Chociaż, jeśli ma kompleks Edypa, to kto wie.
Mnie to tylko zastanawia, czy ta woda nie będzie z czasem wysychać. Już mnie to zastanawia ten, jakby to ująć, bąbelek? <laughs> Bąbelek, uśmiech bąbelka najcenniejszy. Jak to będzie z czasem wysychać, no to może być problem. Chociaż powietrze też jest jakimś tam środowiskiem zdolnym do zabawy takimi piłeczkami. Okej. No, nie można chyba zbyt wiele oczekiwać za produkt znaleziony w chińskim markecie za 3,50, chociaż u mnie na Paragonie jest 3,40, co ciekawe. Zniżka pewnie za to, jaki jestem zajebisty. Idę normalnie po koło ratunkowe, żeby się nie utopił w morzu swojej zajebistości. W sumie jeszcze są pewnie takie gry, nie czy nadal są, ja nigdy nie spotkałem, tylko w internecie. Takie gry, że masz takie pierścienie i takie jakby, jak się nazywa? No takie kijki jakby i musisz właśnie tymi obręczami te obręcze nadziać na te kijki, o. No, pa, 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 pa. Kurda! Taki jestem zajebisty gamer! Udało mi się, widzicie? Pyk! O! Tak się wymiata w grach. Co to dla mnie? Ja jestem pro-gamer! Haha. To jest. Ktoś naprawdę bardzo chciał chyba robić konsumentów za przeproszeniem w chuja. Takie dziecko mówi do rodzica, żeby mu kupiło Wii U. Nawet mówi, jak to się pisze, wymawia i tam inne duperele. Taki rodzic chce zaoszczędzić, idzie do chińskiego marketu, licząc, że tam będzie taniej. Patrzy, myśli sobie, to miało być WII czy WWI? Kurde, jak to miało być? A kurwa, nie będzie narzekał. Znalazłem to znalazłem. No. Potem daje dziecku takie coś i albo jest wielce rozczarowane, bo jest za przeproszeniem rozpuszczonym bachorem, albo się ucieszy, bo ma coś ciekawego. Retro, moi drodzy. Nie, ogólnie nie jest to złe. Zapłaciłem ledwo 3,50 polskich złotych i jak dla mnie nawet fajna zabawa. Patrzcie, można nawet cheaty. O, widzicie? Można tak próbować. O. Spróbujcie bez używania przycisków. To jest dopiero Dark Souls z pełną gębą. No, tutaj są takie, nie wiem jak to określić, niedoskonałości. Ale jaki bachor będzie na to patrzył? Bachor. <laughs> Powiedziałem bachor, rodzice mnie znienawidzą za to.
No tak, oczywiście trzeba było też dać jakieś kurna fałszywe przyciski, żeby to po prostu fajniej wyglądało. TV nie działa. Włączenie nie działa. Start Select, gówno. Mikrofon. Nie ma nawet złącza. Ja. Wspaniała technologia. Chińczycy nie przestają zadziwiać. Kiedyś wynaleźli proch i inne śmiercionośne bronie, czy też machiny, a teraz tworzą takie rzeczy. Toż to po prostu niewiarygodne. Połączyli Wii U od Nintendo z PlayStation od Sony. 9. generacja, ziomek. Ach, nie wiem, co mogę jeszcze o tym powiedzieć. Potrafi to wciągnąć. No, o ile nie jesteś zbyt wymagający i po prostu szukasz czegoś taniego do pogrania sobie, ewentualnie dla dziecka. Są zabawki złe, lepsze, złe i gorsze, no. To jest, myślę, nawet dobra. Nie jest jakaś fantastyczna, ale jak za taką cenę, to dla niezbyt kapryśnego dziecka będzie w sam raz. Okej, moi drodzy. Jeśli chcecie więcej tego typu filmów, to możecie wyrazić swoje zainteresowanie poprzez łapkę w górę i odpowiedni komentarz. Możecie też zasubskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco. Mam nadzieję, że ten taki próbny odcinek mojej serii Cuda z Chińczyka wam się spodobał. Jeśli nie, to powiedzcie, co mogę poprawić i w ogóle. No. Materiał sponsorowany przez Sony PlayStation. <laughs> Nie, żartuję. Tak czy owak, w tym oto epizodzie to by było na tyle. Widzimy się prawdopodobnie w kolejnych. Do zobaczenia!